Różne oblicza miłości oraz literatura o tej właśnie tematyce były przedmiotem drugiego spotkania dyskusyjnego klubu książki, które odbyło się w Puławskiej Mediatece. Grupa została niedawno utworzona przez Bibliotekę Miejską w Puławach.
Na drugim spotkaniu dyskusyjnego klubu książki poruszymy tematykę miłości.
Mhm.
Nie tylko miłości kobiety i mężczyzny, ale też miłości rodzicielskiej, przyjaźni, miłości braterskiej. Każdy czytelnik podzieli się z nami przeczytaną przez siebie książką, taka, która wywarła na nim największe wrażenie. No i myślę, że to zachęci pozostałych uczestników do sięgnięcia po tę lekturę.
Uczestnicy spotkania na podstawie przeczytanych książek rozmawiali o różnych obliczach tego najpiękniejszego uczucia miłości romantycznej, a także przyjacielskiej czy rodzicielskiej. Dyskutanci przynieśli też ze sobą książki, które ich zdaniem najlepiej oddają temat miłości. Spotkanie było okazją do wyrażenia własnych przemyśleń i refleksji, a także skonfrontowania ich z opiniami innych czytelników.
Dzisiaj o miłości i mieliśmy możliwość wybrać dowolną książkę i dzisiaj będziemy dyskutować, więc to jest bardzo ciekawe.
Mhm.
No każdy pewnie wybrał coś innego, więc tym bardziej jeszcze jestem bardziej ciekawa, jak ta dyskusja się potoczy.
No dobrze, to zapytam, zanim jeszcze przyjdą inni uczestnicy, co pani wybrała?
Listy na wyczerpanym papierze, Osieckiej i Przybory.
Mhm. Mhm.
I drugą, trochę taką inną, bardziej bym powiedziała, że to jest taka książka o żałobie, ale również o miłości. Joan Didion, to jest Rok magicznego myślenia.
Mhm. No i to jest miłość jaka? Kobiety do mężczyzny, przyjacielska, no nie wiem.
Kobiety do mężczyzny, natomiast powiedziałam na początku, że to jest bardziej taka literatura o przeżywaniu żałoby, bo właśnie to jest kobieta, która straciła męża i jakby opisuje każdy szczegół z ich życia.
Mhm.
W bardzo ciekawy sposób to robi, jest ta książka wzruszająca. No naprawdę mnie bardzo wciągnęła ta lektura.
Ja rozumiem, że dzisiaj zachęci pani innych uczestników do przeczytania.
Zachęcę, tak. Na pewno też zachęcę do drugiej pozycji, czyli do tych listów na wyczerpanym papierze.
Ja mam takie książki, do których wracam bardzo często, ze względu na klimat, który w nich panuje, bo ja lubię mroki średniowiecza.
Mhm. Mhm. O proszę.
To będzie na przykład Tristan i Izolda oczywiście, albo Abelard i Heloiza.
Mhm. Proszę bardzo.
<laughs> Też klasyka, klasyka romansów, trochę legendarne miłości, nieprawdziwe, ale z drugiej strony bardzo prawdziwe, bo oddające ludzkie namiętności bardzo silnie.
Czyli klasyka.
I wątpliwości różne, i pokazujące, że nawet najlepszy człowiek ma chwilę zwątpienia, gdzie się może zachować bardzo wrednie, żeby bronić swojej miłości właśnie.
No tak.
Sięgnęłam do korzeni, do pierwotnych takich odkryć, które Były moim początkiem spotkań w czasach studenckich do naszego um, wyklętego um, Stachury Edwarda, y, niepokornego, swego czasu bardzo nieprzyjaźnie widzianego w lekturach szkolnych i w ogóle zapomnianego przez dłuższą chwilę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Y, miałam to szczęście, że Stachurę zaczęłam poznawać poprzez śpiewających bardów, Janka Kondraka, moich kolegów z filozofii, bo tam rozpoczynałam swoją przygodę.
Mhm.
Ale on jeszcze już dużo wcześniej, zanim ja się tam zdarzyłam. Także ym, Pokocham ją siłą woli. To jest opowiadanie z tomiku Się. A piękne opowiadanie, które mówi o, o pragnieniu takiej czystej, zwyczajnej miłości, namacalnej, która jest jakimś takim odkryciem na tamte czasy, a jakże bardzo współczesna. Pokocham ją siłą woli to jest spotkanie dwojga ludzi, a którzy dużo mówią, y, patrząc na siebie, patrząc na swoją mowę ciał, ale tak naprawdę jest to pragnienie jakiejś takiej nieskazitelności, delikatności w tym świecie niepozbawionym wulgarności, e, gdzie mm, inność drażnić zaczyna jednakowość.
Mhm.
I, i właściwie jak dzisiaj zaczęłam to sobie przypominać, to myślę sobie, Boże, po tylu latach wszystko jest aktualne, są w nas takie marzenia. Niestety kończy się ten utwór pięknie, z nadzieją, ale okazuje się, że to było marzenie senne, ale ono daje nam nadzieję.
Spotkania pasjonatów literatury w ramach dyskusyjnego klubu książki mają odbywać się co miesiąc i dotykać różnorodnej tematyki, którą ustalają sami uczestnicy dyskusji.
Kolejne spotkanie odbędzie się dwudziestego siódmego marca, tym razem wyjątkowo w czwartek o godzinie siedemnastej. Książka, nad którą będziemy się pochylać, to Ludzie z kości Paul Lichtarowicz.
Mhm. Możemy tak uchylić rąbka tajemnicy, o czym ta książka jest? Znaczy może niekoniecznie spoilerując mocno, bo żeby przeczytali, ale...
Mhm. Książka opowiada o spełnianiu marzeń, o walce z przeciwnościami, o tym, jak odnaleźć sens życia, kiedy nie wszystko idzie po naszej myśli.